Halo, witam na kolejnej lekcji. Dawno już nie mieliśmy nagrywania niczego. Dzisiaj dosyć prosta rzecz. Coś, co raczej się przyda na przyszłość, ale coś, co chciałbym, żebyście już wiedzieli. Chodzi o tworzenie raportów. Możemy mieć dwojakiego rodzaju raporty. Raport, który tworzymy po zakończeniu, możemy tworzyć go w trakcie. Dotyczy aktywności kursantów na platformie. Nie ma nic wspólnego z ocenami. Czyli to pierwsze właśnie nagranie, które teraz oglądacie, będzie właśnie dotyczyło tego typu raportów. Wchodzicie na stronę kursu i tam jak po rozwinięciu jak gdyby menu kursu, lekcji, jest od razu zakładka raporty. Należy w nią kliknąć. W zasadzie najbardziej interesującą rzeczą jest tutaj są raporty dotyczące uczestników kursu. Pozostałe raporty mogą być przydatne, możecie tam poklikać, natomiast w zasadzie dla nas, dla nauczycieli najistotniejsze jest ta rzecz, czyli raporty dotyczące uczestników kursu. I teraz zobaczcie, chcemy zobaczyć, kto w czym uczestniczył, w jakiego rodzaju zadaniach. Mamy tutaj wszystkie rodzaje czynności, niemalże, które mieliśmy w tym kursie, czyli mamy zadania. I na przykład możemy sobie zobaczyć, kto wykonał zadanie, czy w ogóle podszedł do tego zadania. Przygotowanie lekcji wrzuciłem nagrania dawno, dawno temu. Wybieramy sobie studentów. Pokaż rodzaj aktywności, wejście, post. No możemy dodać wszystkie, czyli w ogóle zobaczymy, czy ktokolwiek coś z tym robił. No i teraz mamy tutaj, możemy to oczywiście sprawdzać na bieżąco, czyli 2-3 dni, ale na przykład w naszym przypadku możemy zrobić tutaj po prostu 2 miesiące i będzie wiadomo. No i patrzymy, kto w naszym kursie co robił. No i mamy ładnie wszystko opisane. Wszystkie czynności, tak i tak dalej, czyli wiemy już, ile tych czynności było. No, nie musi być ich tutaj za dużo.
No ale kilka jest. I teraz zobaczcie, patrzycie na bieżąco, czyli tak jak ja wam czasami mówię, czy piszę raczej, żebyście aktywowali studentów, to do poszczególnych czynności, jeżeli już będzie kurs prowadzony na bieżąco, wystarczy zajrzeć sobie, zobaczyć tą ostatnią czynność, popatrzeć, kto już ją wykonał, kto nie. Czyli na przykład dany quiz. Odznaczacie tych, którzy nic nie zrobili. To akurat nie wszyscy. I z zaznaczonymi użytkownikami wyślij wiadomość. Klikacie OK. I w danym do danej czynności możecie od razu napisać wiadomość. Proszę o jak najszybsze zrobienie danego zadania. Koniec. Podgląd, kliknięcie i wiadomość wysłana. Tak, czyli mamy dosyć dobre narzędzie, jeżeli chodzi o dyscyplinowanie studentów czy kursantów, czyli coś, co ja właściwie robiłem tutaj z wami przez ten cały semestr, z większym lub mniejszym skutkiem. Tak, czyli i znowuż możemy to powtórzyć, więc generalnie jeżeli zaczynacie, czy macie jakiś kurs i chcecie mieć go pod jakąś tam kontrolą, poszczególne jak gdyby czynności są wykonywane, żeby były wykonywane na czas, to jest bardzo dobre narzędzie. Nie trzeba zaglądać, nie trzeba patrzeć do danej czynności, do zadania, kto co ile zrobił. Szczególnie jeżeli chcecie wyłapać te osoby, które nic nie zrobiły, tak? Które jakby będzie widać od razu, że one nie dotknęły danego zadania, bo nawet nie kliknęły w nie, więc to od razu jakby wymaga reakcji. Jest to bardzo, bardzo przydatne narzędzie. Pozostałe rzeczy możemy tylko króciutko przejrzeć. Aktywności kursu. To jest podsumowanie, co generalnie się działo. Ile wejść, ile wyjść i tak dalej, i tak dalej, aktywności. To jest mało czytelne, to jest może bardziej, jeśli chodzi, jeśli ktoś chce sprawdzić, czy w ogóle coś się na tym kursie dzieje. No ale jak widać, troszkę u nas się działo. Myślę, że tutaj w przypadku kursów językowych, w przypadku kilku, kiedy do zadania podchodzi się raz, do quizu można podejść kilkukrotnie. No jest to rzecz mało, mało, mało dla nas przydatna, dla nauczycieli. Możemy oczywiście zobaczyć coś takiego jak bieżące logi.
I mamy tutaj coś takiego jak tego typu podsumowanie. No i widzicie, kto, gdzie, co wchodził. Tak. W jakie czynności, nawet adres IP. Więc to już jest, tak jak mówiłem, tego rodzaju raporty dla nas może są troszkę mniej przydatne, więc to jak gdyby nieistotne. Najważniejszy jest ten raport, jeśli chodzi o uczestników kursu i z tego bym chciał, żebyście chciał. Możecie korzystać, to jest do waszej dyspozycji kolejne narzędzie. No nie będę was z tego sprawdzał, nie ma w sumie nawet takiej możliwości, natomiast warto na przyszłość tą rzecz sobie zapamiętać. No to dziękuję. To na tyle, jeśli chodzi o raportowanie aktywności. Kolejne nagranie będzie, jeśli chodzi o ocenę.